Jadę na awarię. Pan jest geodetą i gdzieś w polach mu się zepsuł samochód. Przypuszczam, że rozrusznik się zepsuł, bo normalnie zaparkował, zgasił i teraz jest zero reakcji. Już tam próbował odpalać z kabli, a w ogóle nic się nie dzieje. Więc jadę, no zobaczymy, spróbujemy. Może na krótko rozrusznik, żeby chociaż go odpalić i stamtąd wyjechać, bo jest sobota wieczór i nie chcę go tam zostawiać w polach, no bo wiadomo, troszkę strach. Poprosił mnie, żebym przyjechał, więc może chociaż się uda jakoś odpalić, żeby tylko stamtąd wyjechał.
Za 200 metrów skręć w lewo.
O, jedziemy taką drogą. Na razie jadę śmiało, ale też myślę, że nie dojadę do celu. Tylko gdzieś będę musiał zostawić, bo on gdzieś wjechał w jakieś krzaki, mówił. O, pan stoi tam w takiej trawie.
10 metrów, a tutaj nie mogę usunąć, bo pod kołem, nie?
I pan już wyjeżdża. Tak jak mówiłem, rozrusznik się przywiesił, postukałem. Ale rozrusznik wiadomo trzeba zrobić. No i Mitsubishi naprawione, znaczy naprawione, no doraźnie odpalone, pan sobie wróci na spokojnie do domu. Po niedzieli ma się odzywać i prawdopodobnie będę mu wyciągał ten rozrusznik, bo on musi mieć pewny samochód, bo żeby mu znowu się gdzieś tam w polach nie zawiesił ten rozrusznik i będzie miał problem. Godzina przed czwartą. Jadę pod jeden z supermarketów. Pan jedzie nad morze. No to ma jeszcze 500-600 km, nie wiem dokładnie gdzie tam jedzie. I odkręciła mu się śruba półosi, znaczy nie jedna, kilka. No i wziąłem jakąś tam półoś, bo to jest Skoda. I zobaczymy, może jakąś śrubę się dobierze, może coś wkręcimy, żeby zaradzić temu problemowi, żeby pan sobie mógł dojechać. Jak się uda, to coś nagram.
Prawo.
No i dojechałem, Skoda tutaj stoi.
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
I pan pojechał na próbę. Poskręcałem śruby. On wymieniał półoś 800 km temu. O, właśnie wraca. Godzina 5:06. Wróciłem już na bazę. I tak panu aż pokrzywiło te podkładki. Tu urwało. Tutaj miałem jakąś starą półoś. Od jakiegoś Polo chyba. Podpasowało. Zamieniłem podkładki. Były takie same. Śruby pasowały. Skręciłem mu to teraz mocno, żeby się trzymało. Ale tam coś pan mówił, że 800 km temu wymieniał tą półoś na nową. I tam gdzieś jest jakiś przekoszony silnik, mówi, że musieli go na ławie przestawić, bo kosiło tą półoś. I musiał być po jakimś wypadku ten samochód albo coś w tym stylu. I kosiło tą półoś. Jak mu się teraz odkręci, to znaczy, że coś jest nie tak w tym aucie. No ale pojechał nad morze. Mam nadzieję, że dojedzie i wróci sobie na spokojnie.
Nie wiesz, nie mam zbyt dużo pieniędzy, kurwa, nie? Musisz myśleć.
I jak widać, urwała się śruba od napinacza. Nie ma czasu na rozwiercanie tego, bo pan stoi na drodze. Pojechałem, kupiłem nowy napinacz, montujemy i można jechać samochodem dalej. Jeszcze raz. Tłumik nowy już czeka. Tutaj wydobywam ten stary i montujemy nowy, tam już wisi. Tu skręcamy. No i Nemo złożone, ta końcowa rurka została stara, bo nie było zakupionej nowej, udało się odzyskać.
Zmiana drzwi Fiat Bravo. Tutaj są po uszkodzeniu. Trzeba je przezbroić, zawiesić nowe. Tutaj są już drugie zakupione, ładne w kolor. Klameczka jest, szyba jest. W takim są stanie. Ogranicznik jest. Bierzemy się za odkręcenie najpierw tapicerki. Tapicerkę sobie zdejmę tutaj na samochodzie jeszcze. O, tutaj widzę, nie ma instalacji. Trzeba będzie przełożyć z tamtych drzwi całą instalację. I teraz ściągamy tapicerkę. Ona jest na takich kołkach tutaj wokół. Spróbuję to zrobić pociągnięciem. Zobaczymy, czy się uda. A jak nie, to będę to podwadzał. O, jest. Trzeba to bardzo ostrożnie. Nie na siłę, tylko tak lekkimi szarpaniami. O, jest. Jest. Udało się. Udało się wszystkie wypiąć, żaden nie pękł. Więc odchylamy go i ciągniemy do góry powoli. On może mocno siedzieć, jak dawno to nie było ściągane lub nigdy. No i mamy boczek. Głośnik też trzeba będzie przełożyć, ale najpierw wykręcimy lusterko. Widzę, tutaj jest, o, tu już coś chyba kombinowane było, bo wątpię, żeby tu było na gwiazdkę, tutaj na ósemkę. O, a tutaj jest na imbusa, czyli pewnie ta jest oryginalna. O, jest. I trzeba będzie jakoś spróbować uratować to wygłuszenie. Delikatnie nożykiem, żeby je odciąć, bo tam jest już porwane. Aluminium. To jeszcze będzie odzysk ze złomu. Te drzwi i tak do wyrzucenia, więc możemy gdzieś tam i tu zarysować, nic się nie dzieje. Na tamtych już trzeba bardziej uważać.
Dobra, zakończę. Dobra. Instalację mamy już na zewnątrz. I teraz ściągamy drzwi normalnie jak drzwi do domu. Musimy troszkę obruszać. Poszły trochę, trzeba być cierpliwym i powolutku. O, tutaj możemy sobie w ten sposób podłożyć śrubokręt. O, i tym sposobem je odrywamy. I mamy drzwi zdemontowane. I bierzemy drugie drzwi. I musimy trafić tak samo, jakbyśmy w domu drzwi zakładali. No, jest. I przed montażem całości robimy test, czy się zamykają. Zamykają się. O. Tutaj ta listwa coś w tych drzwiach wadzi. Przesunę tą listwę, bo tak jakby w starych drzwiach było wytarte. Przesunę ją troszkę w tą stronę. Teraz czy tu nie wadzi? No, tu jest ok. O, jest ok. Ta listwa. Na starych drzwiach może jakoś to inaczej było. Dobra, jest ok. Teraz zapinamy wszystkie kołki po kolei. No i drzwi złożone. Sprawdzamy szybę, czy działa. Działa. Sprawdzamy lusterko. Rusz lusterkiem.
W drugą stronę. Działa. Sprawdzamy, czy się zamyka. Zamyka się ładnie. No i gotowe. Audi Q3. Trzyma hamulec ręczny, tamta strona puszcza. Z tej stoi. Spróbuję to manualnie cofnąć, bo pan chce tylko sobie dojechać do domu, bo mieszka kawałek stąd. No i zdjąłem silniczek. I teraz tutaj mamy na klucz większy, o, mniejszy. No i chyba wziąłem ósemka, dziesiątka. Tu jest tak jakby na dziewiątkę. Nie mam dziewiątki akurat, ale spróbujemy delikatnie. Torx T45 pasuje tutaj idealnie. Już się tarcza zwolniła. Już ręczny puścił. Teraz nie zapnę silniczka, tylko pan pojedzie tak, będzie jeden pisk w samochodzie, pewnie od błędów, ale pan dojedzie sobie do domu bez ręcznego spokojnie, a będzie to musiał wymienić. No i poskładałem. Jak widać, lekko się kręci. Zapiąłem tą wtyczkę na razie. Spróbujemy jeszcze zaciągnąć i spuścić ręczny. Zobaczymy, czy znowu nie odbije. Jak znowu nie odbije, to znowu go ręcznie poluzuję. Kostki nie zapnę i pan z piszczącym błędem, ale sobie pojedzie, bo wiem, że raz tak robiłem w Volvo. To potem podczas jazdy cały czas był pisk, że błąd, że coś tam zacisk jakiś się wyświetlał na komputerze. No nieważne, nie pamiętam. Ważne, że piszczało. Tylko tam piszczało cały czas. Zobaczymy jak tu, czy tylko na początku, a potem pan pojedzie normalnie. No i silniczek zostawiłem odpięty, pan się przejechał. Nic nie piszczy, ani nic. Ręczny teraz zaciąga tylko na prawe koło. Jest taka zmiana, że wcześniej po odpaleniu i wrzuceniu na D sam spuszczał ręczny, a teraz trzeba go ręcznie spuścić, bo już widzi jakiś błąd w tym zacisku i sam go nie spuści. Ale normalnie można jeździć. Tutaj taki busik przerobiony na Iveco. Nie załącza się Wisko. Na krótko podłączyłem, działa. I tutaj chyba decyzja pana jest, żeby na krótko je włączyć, żeby tylko sobie zjechał tam do domu 100 km, a on już sobie ogarnie sam gdzieś tam. Jadę do BMW 46. Tutaj mam zbiorniczek wyrównawczy, bo panu pękł. Wziąłem w razie czego też termostat, bo podejrzewa, że może być zablokowany.
Mycie eksperta. Troszkę się zabrudził, więc trzeba umyć. Teraz straszne upały są, więc w dzień go się nie umyje, więc trzeba wykorzystać noc. Deszcz pada, ale tu bardziej chodziło o te grube zabrudzenia. Pianą wyczyszczone. Chwila odpoczynku i spłukujemy. No i mniej więcej umyty. Teraz nie będzie widać efektu, zobaczymy, jak nie zapomnę, to nagram coś jutro w dzień, jak będzie ładne światło słoneczne. Ale felgi jak już odzyskały swoją świetność, że tak powiem. Tak to były praktycznie czarne. Mogłem nagrać, jak był brudny. No i teraz już bardziej cieszy oko. Te felgi, to jest już całkiem inny samochód, o same te felgi. Najgorszy był tył, bo już taki brud tu był. Tu nie domyłem, troszkę trzeba poprawić. I tutaj na okleinie. No teraz można wyjeżdżać. Bo już był taki brudny, że wstyd było jeździć. Przyjechałem tutaj na awarię do takiego stałego klienta. Tutaj zdarł się klocek do końca i zniszczył tarczę. No i tarcza ładna, jeszcze gruba. No ale już ma takie wżery, że trzeba ją wymienić. No troszkę za późno była orientacja, że klocek się kończy. No od wewnątrz jeszcze ładna. Jest tutaj lekki rancik, ale jeszcze by można tą tarczę. Ale druga strona no już jest niestety, kwalifikuje tarczę do wymiany. I tarcza założona. Zacisk się cofnął bardzo ładnie, lekko. Skręcamy. No i druga strona. Tutaj jeszcze tarcza jest w miarę, no ale trzeba wymienić dwie. Klocków też już za bogato tutaj nie ma. Też już by się zaraz skończyły. I tutaj widzę amortyzator z jednej, z drugiej strony jest wylany. Trzeba to zgłosić klientowi. I klient jest taki, że dba o auta, więc pewnie też będzie wymieniał te amortyzatory. Tutaj jeszcze widzę chyba oryginalne, GM, tak.
Z drugiej strony jest zawsze fajnie już robić, jeśli oczywiście żadna śruba się nie zapiecze, nie urwie. To druga strona jest o tyle fajniejsza, że już wszystkie klucze, które są potrzebne, mamy tutaj gdzieś wokoło, więc nie trzeba chodzić po każdy klucz. No i hamulce złożone z przodu. Z tyłu jeszcze wymieniam klocki i zdarł się w ten sposób. Widzę, ta prowadnica tutaj stoi. Trzeba ją będzie wybić. Zobaczymy, albo się uda nasmarować i naprawić, albo wymienimy na nową.